Metalu, ale widzimy już indywidualnie przedziera się Ciupka, jest próba uderzenia, ale zablokowana, świetnie powrócił do defensywy Mateusz Buczkowski. Do tej piłki zawodnik z Ukrainy, ale nic z tego, Kamil Bała indywidualnie. Od razu doskok, widzimy i rusza Kamil Bała prawą stroną, będzie uderzenie, nie ma bramki, tylko słupek. Ależ groźna okazja od strony Eurobusu, nic z tego. Widzimy, że dalej Ciupka próbował odegrać tę piłkę jeszcze, ależ teraz niebezpieczne wejście. Ucierpiał mocno. Jest piłka nadal w posiadaniu ukraińskiej drużyny. Będzie szansa i gol! jeden do zera. Drużyna z, Ukra- drużyna z Ukrainy będzie wykorzystywać uciekające sekundy. Rusza kontra ze strony Eurobusu. Spójrzmy, zagranie do Bały. Bała i gol! Ostatnim gwizdką będziemy mieli rzuty karne. Próba ze strony Metalu, ale gol! Ależ bramka, ależ uderzenie! A trafia Wolodymyr. Po raz kolejny rozgrywają zawodnicy Eurobusu z lotnym Krystianem Kaskiem. Zagranie, nie ma bramki, jeszcze dobitka, nie ma bramki! Ale